Słuchajcie, w katolickim światku, w naszej banieczce jest nowa drama, bo pewna użytkowniczka portalu X napisała tak. Wracam właśnie ze spaceru i przechodziłam koło kościoła. Czemu msze to taka nuda? Czemu każda jest praktycznie taka sama? Jak oni chcą do siebie ludzi przekonać, jak widziałam, że młodzież to już pod kościołem piórko w dół miała, bo takie smęty. I dalej. I chodzi mi też o to, że na przykład jak byłam mała we wsi, u mojej babci był taki ksiądz, co właśnie robił inne msze i nie trzymał się tego nudnego scenariusza, tylko przynosił na przykład gitarę i rozmawiał z wiernymi. No i oczywiście drama była, że jak tak można i go przenieśli. I pomyślałem sobie, że ten wpis jest fajnym pretekstem do tego, żeby sobie porozmawiać o tym, jaki jest nam na mszy. Co tobie się na mszy nie podoba? To, że jest nudna, to, że jest ciągle taka sama? Czy może wręcz przeciwnie, że jest jakoś nadmiernie ubarwiana czy przefajnowana w szeroko, szerokim sensie tego słowa? Ja podzielę się z wami swoimi rozkminami na ten temat, to znaczy powiem, co mi no, tak nie pasuje do końca na mszy oraz zaproponuję pewne rozwiązania, bo nie jestem fanem samego tylko narzekania i proszę was też o to, żebyście wy, konkretnie ty, żebyś napisał, jak tobie jest na mszy, co byś zmienił, no i w ogóle jakie masz trudności z tym. Myślę, że taka dyskusja i takie czytanie wzajemnych głosów, wsłuchanie się może przynieść coś dobrego.
Ha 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 ha.
Wiecie co, jak patrzę na to moje już prawie trzydzieści lat chodzenia na mszę i tak uczciwie starałem się tak wniknąć, co mi najbardziej de facto przeszkadzało w uczestniczeniu w mszy, to nie potrafię niestety ocenić to inaczej niż tak, że najbardziej przeszkadzało mi moje osobiste podejście do mszy świętej, które przejawiało się w dwóch aspektach. Po pierwsze to fakt niepogłębiania świadomości tego, co na mszy się dzieje i niepogłębiania mojej wiary. Myślę, że zdecydowana mszy świętych, w których się wynudziłem albo w których miałem takie poczucie bezowocnego uczestniczenia, to były mszy święte, na których po prostu nie kumałem zupełnie, co się tam dzieje. Patrzyłem na to wszystko na jak, jak na jakiś teatr, jak na jakieś dziwne zachowania księdza, ministrantów, którzy coś celebrują, co jest właściwie tylko takim zwyczajem, pewną celebracją, w której bierze się udział, żeby nie mieć grzechu. Dzisiaj widzę, że najbardziej przeszkadzało mi to, że nie umiałem po prostu sobie usiąść z jakąś książką, nie wiem, posłuchać jakiegoś księdza, zapytać go o to, zainteresować się w tym tematem, żeby mi ktoś wytłumaczył, dlaczego to, co się tam dzieje, to, co katolicy wszyscy tam w tym uczestniczą, dlaczego to jest takie ważne i co w ogóle de facto się tam dzieje. Zmieniła to dopiero ta książka księdza Wojciecha Nowickiego i Tomasza Grabowskiego. W ogóle moja znajomość z Tomaszem Grabowskim to zmieniła, rozmowy, które Myślę, że mieliście okazję wysłuchać na tym kanale, których było chyba już trzy. To wszystko sprawiło, to wejście w proces poznawania od strony intelektualnej tego, co się dzieje na mszy, sprawiło, że na mszy zacząłem się mniej po prostu nudzić. Po drugie, dzisiaj widzę, że jakoś tak w niepełny sposób przeżywałem mszę przez to, że nie zadbałem o ciszę w moim życiu. Nie chodzi tu wcale o ciszę zewnętrzną, jak sobie to nazwijmy, czyli o wchodzenie w jakiś stan wyciszenia. To znaczy, że jestem w pomieszczeniu, w którym nie ma dźwięków, w którym wszystko jest tak sterylnie i tak dalej. To owszem, też była y, ważny aspekt, ta cisza zewnętrzna, ale dużo ważniejsza była dla mnie i wciąż jest cisza wewnętrzna, czyli zadbanie o to, że to, co się dzieje we mnie w środku, y, żeby to wszystko uciszyć, żeby zrobić w samym sobie przestrzeń na odbiór tego, co się dzieje na mszy świętej, na Eucharystii. Gdy mam w sobie masę trosk, planów, analiz, ciągłego wyrywania się do aktywności, ciągłej chęci działania, zmieniania, dodajmy do tego jeszcze, gdy faszeruję się newsami, faszeruję się social mediami, których nie demonizuję, które uważam, że są okej w odpowiednich proporcjach, ale gdy bardzo dużo w tym jestem, gdy spędzam wiele godzin na takim życiu w zgiełku, wówczas ta moja cisza wewnętrzna jest zakłócona. To znaczy wtedy, gdy przychodzę na mszę w takim stanie, często na styk, bez jakiegoś wyciszenia się piętnaście dwadzieścia minut przed mszą, no czuję przez właściwie większość czasu, właściwie słyszę przez większość czasu myśli na temat właśnie tego, co zostawiłem za drzwiami. Czyli przeróżne zmartwienia, troski, analizy, plany, przemyśliwanie przeróżnych rzeczy, albo treści, które jeszcze sobie jakoś tam przemielam, te wszystkie social mediowe, newsowe i tak dalej. Do zadbania o życie wewnętrzne i zwrócenie się do wewnątrz, a nie na zewnątrz. Dla mnie fundamentalna była w ogóle modlitwa i postawa, taka całożyciowa, kontemplacyjna, skupiona na uważności, na życiu tu i teraz, na wybieraniu jednej rzeczy, w którą, w której uczestniczę. Od stycznia chyba się zabieram za film, żeby zrobić na ten temat i wciąż nie mogę, bo jest dla mnie tak obszerny i tak cały czas jakieś nowe rzeczy odkrywam. Podzielę się z wami tylko trzema książkami, które zrobiły na mnie jak do tej pory największe wrażenie w tym temacie. Tu jest wam wyświetlam, no a w opisie pod filmem linkuję. Dopiero potem, w dalszej kolejności, pewną trudnością dla mnie w uczestnictwie mszy świętej jest to, jak ona jest czasami niedbale sprawowana. Gdy nie ma w tym sprawowaniu pewnej głębi modlitwy, duchowego zaangażowania, a wkrada się taka, no nie wiem, mechaniczność, takie odhaczenie zadania, pewna suchość, martwota. Po czym wnoszę, że ta msza jest jakoś tak sprawowana pospiesznie albo mechanicznie. No na przykład po wypowiadaniu formuł z mszału jakoś tak szybko i pospiesznie, po czytaniu czytań, które są no, czytane tak od deski do deski, mam wrażenie jakby bez pogłębienia tego, co tam się dzieje. Po podniesieniu, które trwa dwie sekundy albo sekundę tylko, gdzie nie ma jakiegoś takiego zatrzymania, jakiejś tej adoracji, Najświętszego Ciała Pana Jezusa i po różnych rzeczach, jak na przykład kazania, które są często, mam wrażenie, niepogłębione, powierzchowne. Jednocześnie chciałem podkreślić, że to nie jest tak, że w kościele się tak odprawia msze święte. Ja wielokrotnie byłem na mszach, które właśnie były nie w ten sposób sprawowane. Pamiętam na przykład moje msze, na których uczestniczyłem na ulicy Krowoderskiej w Krakowie. Tam był taki kapłan, który po prostu modlił się w trakcie Eucharystii, bardzo celebrował to i mam wrażenie, że to było takie głębokie jego przeżycie sprawowania Eucharystii. Propos homilii jeszcze, to trudnością wielką dla mnie są różne homilie, a właściwie już bardziej kazania, które są jakąś publicystyką księdza danego, które są jakimiś przemyśleniami socjologiczno-społecznymi. Szczerze mówiąc, unikam w ogóle takich miejsc i staram się w ogóle nie denerwować, nie uczestniczyć, bo to jest coś dla mnie niepokojącego, że czasami księdzu po prostu czytania i Ewangelia nie przeszkadzają w głoszeniu słowa. Tutaj znowu chciałbym wskazać takie piękne przykłady i takich może nieznanych księży, jak naszego księdza tutaj z mojej parafii, księdza Bartosza, czy księdza Eugeniusza, czy naszego księdza proboszcza, którzy, mam wrażenie, mimo że się różnią, każdy ma inny dar, pewnie inaczej akcentuje różne rzeczy, to ja jakoś mam takie poczucie, że oni po prostu się modlą, <laughs> jakoś tak przygotowują się do tych, do tych kazań, że to nie jest jakieś przeczytanie z kartki, jakieś takie, rozumiecie, o co chodzi. Poza tym utrudnia mi uczestnictwo na mszy świętej, gdy jest mało ciszy. Pragnę wręcz na mszy pauz, momentów na kontemplację. Trudne jest dla mnie takie ciągłe śpiewanie pieśni w każdym momencie Eucharystii. Szczególnie brakuje mi momentu ciszy po przyjęciu Komunii Świętej, po przyjęciu Pana Jezusa, gdzie jest taki moment na łagodną adorację Pana Jezusa we mnie i takiego, takiej świadomości, że On jest we mnie, a ja w Nim. Wówczas cisza jest czymś dla mnie takim bardzo potrzebnym. I tu jako przykład czegoś pięknego, a niedocenianego, mam wrażenie, wskazać ciche, kameralne msze święte, często sprawowane pojedynczo, bez w ogóle organów, bez muzyki, w jakiejś takiej atmosferze, no wiecie, mniej znaczy więcej. Bo mam wrażenie, że często bywa tak, że właśnie my chcemy tym, tą muzyką, tą gitarą, tą, tym śpiewem nadmiernym w każdym momencie tak dodać, podnieść rangę. A to niekoniecznie tak działa, mam wrażenie. Less is more. Mniej znaczy więcej. Do tego wszystkiego, do rzeczy, które mi jakoś tam sprawiają trudność w trakcie Eucharystii, w takim uczestniczeniu, dodałbym już zupełnie od myślników różne estetyczne zgrzyty, Zarówno w jakości śpiewu, muzyki, szat liturgicznych, kwiatów, wszystkiego co w ogóle zewnętrzne na mszy świętej. Uważam, że to jest w ogóle bardzo ważne, żeby o tą zewnętrzną część też zadbać. I to trochę też od nas po prostu mówi, jakie mamy podejście do mszy świętej, do Eucharystii, do, do kościoła, gdy na przykład przynosimy kwiaty do kościoła, które byśmy sobie w domu nie postawili. No bo u nas to takie sztuczne, jakieś takie beznadziejne to w mieszkaniu nie, ale do kościoła się nadają. Albo w domu słuchamy sobie jakiejś pięknej muzyki, dbamy o tę sferę, a z kolei w kościele to może być jakaś taka byle jaka. No a w tym kontekście chciałbym powiedzieć o mszach dla poszukujących piękna, które robi Dominikański Ośrodek Liturgiczny. To jest rzecz, w której można uczestniczyć, którą można się inspirować. I jeszcze jedną rzeczą jest to, że brakuje mi i trochę mnie tak smuci brak wspólnotowości, brak takiej bliskości nas wszystkich uczestniczących w mszy świętej, takiej wspólnoty często, że mam wrażenie, że w parafiach po prostu nie znamy siebie tak wzajemnie. Gdy jest przekazanie znaku pokoju, to nawet sobie nie spojrzymy w oczy, już nie mówiąc tam o jakichś rozmowach przed, czy po, czy w ogóle spotkaniach poza kościołem, że czasami nie znamy w ogóle nikogo, a czasami znamy jakieś takie jednostki. Nie o to, mam wrażenie, Panu <laughs> Jezusowi chodziło i ta wspólnotowość to po prostu bycie razem to jest też ważna rzecz i tego mi trochę brakuje. Tutaj chciałbym znowu naszego księdza Damiana wyróżnić, który w ogóle organizuje bardzo liczne spotkania dla małżeństw, dla seniorów, cały czas jakieś kawy, śniadania i dba o tę sferę, żeby ludzie się po prostu spotykali, poznawali, byli ze sobą blisko, bo wie, jakie to jest ważne dla wspólnoty naszej. Podsumowując, pewnie część z Was utożsamia się z moimi różnymi trudnościami w uczestnictwie w mszy świętej. Piszcie swoje, jeżeli o czymś nie wspomniałem, co jest dla Was jakąś taką trudnością. Spójrzmy na to, że te trudności zależą od przeróżnych czynników. Od mojego osobistego podejścia, od podejścia księdza, którym mszę sprawuję, od jakości muzyki, od finansów i od wielu, wielu innych rzeczy. Co można z tym zrobić? Moje postanowienia w związku z powyższym. Karmić zarówno swój intelekt takimi książkami jak Liturgia krok po kroku i dbaniem o ciszę wewnętrzną. Mam taką doświadczenie starego dziada, z którym chciałbym się z wami podzielić, że rzeczywistość jest naprawdę taką, jaką my przeżywamy. Można w nieskończoność szukać czynników zewnętrznych, a tu taki ksiądz, a tu takie kazanie, a tu coś tam, a tu tamto, a tu muzyka, a tu jakby nie to, to bym chodził, jakby nie tamto, to coś tam. Nieskończoność. Zawsze się znajdzie następny powód. Jednak naprawdę powód jest tu.
To znaczy nie, tu jest mój powód, wy macie powody <laughs> w waszych wnętrzach. To znaczy, no ja w to wierzę, naprawdę. Rzeczywistość jest taką, jaką przeżywamy. I od siebie e, warto zacząć. Po drugie, uwrażliwiać księży, a jakże, warto. Natomiast chciałem tutaj uwrażliwić też siebie i innych, żeby to robić z miłością. I sto razy na początku się, zanim ów-, będziemy uwrażliwiać drugiego, zastanowić się, czy ja nie chcę tego księdza zgnoić. To znaczy, czy ja chcę go naprawdę zbudować ku wierze, chcę dla niego dobra, czy raczej chcę postawić się wyżej, a jego niżej. I właśnie ustawić go jako czynnik taki, że no gościu, przez ciebie jest nie tak, jak być powinno. Po trzecie, przestać traktować Kościół, że to jest przestrzeń księży, do której my chodzimy. To jest bzdura jakaś w ogóle, którą nam wpojono. Rohr Richard napisał, że nauczyliśmy chodzić ludzi do kościoła, a zapomnieliśmy ich nauczyć, że są kościołem. Jesteśmy kościołem. Księża i biskupi to są nasi bracia. Jesteśmy tak samo ważni w kościele, jak i oni. E, Oni nie są mniej ważni, ani są bardziej ważni od nas. E, Są naszymi braćmi, są jak rodzina i przestańmy traktować siebie jako konkurentów, że nie wiem, że mamy walczyć w ogóle z kościołem, wywalić wszystkich księży i będzie wtedy wszystko git, albo wręcz przeciwnie, stawiać się, stawiać księży jako jakichś takich na piedestale, że oni nam za nas zdecydują, pozwolą nam w ogóle być w kościele, pozwolić na różne przyzwolenia. Jesteśmy na równi, jesteśmy braćmi, jesteśmy wspólnotą, jesteśmy kościołem. I w tym duchu, punkt czwarty, włączać się w działania naszego kościoła. Może zrób jakąś wystawę na parafii, może w ramach tej wspólnotowości zorganizuj jakąś potańcówę, kawę, oglądanie wspólnego meczu, co ci w ogóle przyjdzie do głowy. Może zrób pielgrzymkę do miejsca pod wezwaniem parafii, której jesteście. Zaproś księdza do siebie, pogadaj z nim. Szukajcie inspiracji w parafiach, które wam linkuję i sami w ogóle napiszcie mi jakieś w komentarzu rzeczy, żebym ja się zainspirował. Po piąte, wspierajmy inicjatywy, które pielęgnują piękne sprawowanie mszy świętej, takie jak Dominikański Ośrodek Liturgiczny, podcast Zwierzę Liturgiczne, Fundacja inCanto, Vera Icon i te, które chcielibyście wymienić, żebym podlinkował i wspomniał o nich. Dawajcie. No i tyle mam do powiedzenia ja w tej sprawie. Trochę się rozgadałem. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Napiszcie, co wy o tym wszystkim myślicie. Niezmiennie podkreślam, że ja nie jestem waszym nauczycielem, tylko waszym bratem i chcę was posłuchać, co macie do powiedzenia. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się, pa.
Idźcie w pokoju Chrystusa, alleluja, alle... No, jakoś tam pójdzie.